Siemanko, z tej strony z nami z nami Fikusek i Diox i gramy sobie
Siemanko.
Yo.
Content Warning. Dobra.
Siemanko.
To ktoś z was będzie miał kamerę wtedy, co?
Ale jest na kamerę. A chyba, że ty chcesz.
Dobra, ogólnie ta... Nie, no możesz ty.
Chciałem się zmieniać.
Ale mogę tylko powiedzieć widzowie, że ja to nagrywam, ale jak słyszeliście, on również dał jakieś przywitanie, więc on coś nagrywa.
Tylko masz.
Nie wiem, może linka dam w opisie. Gdzie ty to zarzuciłeś?
To raczej na odwrót chciałeś powiedzieć. Ej, bo...
Chciałem, chciałem powiedzieć, że obaj to nagrywamy.
Co to jest trampolina dziewięćset? Właśnie, bo my kiedyś to graliśmy, ale doszło osiągnięcie, to chcieliśmy sobie zagrać i... Yy, ten, jak to się działało? Bo to jest tak, bateria latarki, o, i bateria kamery też jest? Nie, to jest ten. Czas nagrywania jest ograniczony, nie?
Nie wiem, ale ja bym już jechał, nie?
No, no.
Zamykaj to.
No jedź, jedź. Ale jest ograniczony jakiś czas.
Jakby ktoś nie wiedział, to jest Content Warning. Gra podobna do Le Repo albo Lethal Company. Tylko chyba to było najmniej znane, tak szczerze chyba. Nie wiem. Co, co ja wiem.
Jak coś to nie było ci słychać, bo wiesz, w trakcie ładowania to nie ma cię słychać.
A, no, no u mnie jest. Hessa!
No! Jezu, ale przesterek, ty tu jest trochę za głośno u ciebie. Ja cię trochę ściszę.
No właśnie.
To, to działa, nie? Na Escape'ie, że cię ścisza, nie działa, nie?
Kurde, nie wiem. Tak szczerze nie wiem.
Nie no, to mapa.
Ale to jest horror.
Dobra, jak się odpala kamerę? Tak z ten...
No lewy.
No ty jej po prostu nie trzymasz?
A, tak to jest.
Ej, jest
E, tam jakiś mutant już idzie.
Jak się robiło?
coś!
Nagraj go.
Ej, na, dawaj go.
Właśnie, w tej grze chodzi o to, ona jest w ogóle stara trochę, ale musimy nagrywać najciekawsze rzeczy.
Ja. No jest stara.
I teraz nagrywamy jakąś, kurde, bulwę.
W ogóle. Co to jest? Ej, to jest nowy mobek, nie? To jakieś nie było. I czemu to mnie chce przytulić?
Figus, dawaj. Przytul się do niego.
Dobra, czekaj, patrzcie teraz.
Ja.
Na niego skoczę.
Ej, on żyje?
Żyjesz?
Masz, masz ujęcie? Jo.
Mam ujęcie jak to jebło, nie?
No, da, dawaj, idziemy głębiej, idziemy
Ale wywaliło się z kadru, że tak powiem, nie?
Dobra, idziemy gdzieś. Dobra, zobaczymy później, bo właśnie, a jak on coś nagra i uciekniemy stąd, to wtedy ten.
Ej, fall damage jest?
Ja wtedy miałem włączoną kamerę, jak patrzał.
Skakać.
Nie gadaj, że ty kamery żeś nie odpalił.
Ała. Nie, w Fall to nie było, pamiętam.
No.
Właśnie to była moja ulubiona część w tej grze, pamiętam jak graliśmy?
Ouu.
Lubiłem skakać na łeb sobie z góry.
A co, jest fall damage?
Nie, i właśnie to była moja ulubiona część zawsze gry, żeby sobie skoczyć na łeb z góry. Pamiętacie?
Tak.
Gdzieś to było. Ej, jak się robi selfie?
Kiedyś to było.
To jest ważna rzecz.
No weź drugi.
Ej.
A na R! Na R.
O.
O. <laughs> Dobra, moje,
Dobra, nagrywaj te lasery czy
Ej, ładnie, ej,
moje wideo
coś.
fajnie wygląda, szczerze.
będą...
Ładnie ta gra wygląda. Ma ciekawą grafikę.
No.
Tak.
On się lekko rozmija, mi się wydaje.
Ciekawe, czy dostajecie punkty za zrobienie laserów zdjęcia. Ile masz H P ten, co się dostał od tego typa w sumie?
Mm.
Ile to zadaje?
Jedną czwartą, jedną piątą, coś takiego.
Ale zadał, czy tyle ci zadał?
Zadał.
A, no to... Da się przeżyć parę ciosów.
Mhm.
Ja chyba za ciemno lekko.
Ale nie wyglądam na najbardziej O P strażnika piekieł, nie? Więc...
Ty coś... Ej, miałem głos jakby potwa potwór, ja, czy coś?
Tak?
No takie tu, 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 tu.
Potwór, nie potwór, byle miał otwór.
Real.
Ej, ja mam za ciemno, jak to się...
Zostawcie subskrybera.
Ej, tam coś jest. To jest rura.
Myślisz?
Myślę, że ona zrobi tyle viewsów. Ja no, żartuję.
Ty ja to złapę w, w łapę.
Um, no ale to chyba tak nie działało nigdy, nie? W sensie to chyba kości jak już, nie?
Nie, właśnie chyba ludzie pisali, że...
Nie no, kość chyba coś daje.
E, e.
No kości coś dają, ale nie to.
Gdzie jest tlen? A, tutaj.
Gdzie Slenderman?
No właśnie, tu trzeba wrócić na... Co to było?
Co to było?
Czas.
No.
Nie wiem, ja mam D P I do dupy, w sumie sobie zdałem sprawę, więc jest większa.
Ja nie pamiętam, jakie moby były najgłupsze, nie?
Jakie?
No nie pamiętam, nie pamiętam właśnie.
Aha, nie pamiętasz.
No ja pamiętam już, znam drogę, to jest jak u mnie przed podwórkiem, pamiętam.
Ej! Nie wiem, myślałem, że to coś jest.
Co tam się dzieje? Ej, ale coś tu jest, bo jumpscare'a dostałem jakby, nie? Takiego.
Też.
O! Co to jest? No to słyszałem.
Tu, tu coś...
Ła.
Ej, jest! Znowu koleżka.
O, kolega!
Kolega, hello!
Ten! Boże, ale przestery.
Ty, ale mi się wydaje, mi się wydaje, że on nie jest sam.
Rykusu.
O kurde, co to jest? A!
O!
Co to?
Dwóch!
To jest double combo!
Dwóch! <laughs> Takich samych!
Dobra.
Koledzy.
Kurde, znowu mi
Kolega.
Da się tak.
wybuchło to na mordę. Ej, a tutaj latarka się traci? Czy jak to było? Nie pamiętam.
Może jakieś... No.
Dawno, żebym w to nie grał.
Ej, poczekaj, bo mogę
Ej, idźmy, kurde, bo...
Dobra, idziemy, co? Już to...
Robię... O kurde, stary, zgubiłem się, bo grałem... Grałem na kamerze. Dobra, ej, ja nagrałem to jak coś selfie, nie? Modem. Ale kurde, zgubiłem się, bo wiesz.
Trzeci! To jest coś inny oprócz tego debila!
Ej. Jaka familia, kurde.
Ej, ja mnie zamknął w ślepy zaułek! Help! Ej!
Fajnie. Ej, faktycznie to nie ma przejścia.
Ej, ja nie żyję!
Ej, tu jest kolejny diaks, patrz!
Ej, kuźwa!
Kurde, nagrywaj to! Miętki jesz.
No, uciekamy jakoś, musimy iść.
Ej, czterech ich jest, nie? Ej, ale weźmy stąd idźmy, bo oni nas załatwią, nie będzie niczego.
Weź jakoś tam ucieknij, bo my nie mamy jak zbytnio. <laughs> A to beka, ale jak on został w przejściu?
<laughs> Mordo. Gdzie jest Snamol z tą kamerą? Bo on jest w sumie najważniejszy teraz.
Nie, on tu, bo tuż tu, tu, tutaj poszedł.
Ej, chodźcie tu, bo tam coś stoi na dole.
Kurde, znowu ty masz tu kumpla. Ile ich tu jest?
No bo to jest mój przyjaciel, Tomek.
Dobra, czy nas czterech nagrywała? Nie, nie wspominałeś o Tomku.
Ej, tu jest ślimak.
<laughs> Zobacz.
Jeśli Makę to pamiętamy, to by pod... Kryku!
Kuźwa. Ile ich jest?
Proszę was, spierdzielajmy już na bazę, okej?
Zostaw mnie.
Okay? Snamol, uciekamy na bazę, proszę.
O. On zginął?
Nie wiem. Ja zaraz umrę.
No dobra, uciekałem na bazę, ale...
A z Krykiem to nie wiem.
Trendy. <laughs> No z Kirkiem też nie wiem. Tlenu jest mało trochę.
Ja jestem, jestem, jestem.
To uciekamy już, bo...
Właśnie tlen jest...
No uciekamy, uciekamy.
Ej, mi się wydaje, że tam będzie wyjście, tak szczerze, nie? Mam takie małe wrażenie.
Mi się wydaje, że tu gdzie ja idę jest dobrze.
<laughs>
Bo my tak zakręcaliśmy, takiego rogala robiliśmy.
Daję.
Ale jest więcej wyjść chyba.
No ja, to zawsze tak było. O, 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 miałem rację, pamiętałem. To jest wyjście. Jesteście tam wszyscy?
No, no, no.
Sześć.
Dobra, to jest Joks.
Trzeba... Trzeba tysiące, trzy tysiące subów.
A nie, no.
Trzeba trzy tysiące viewsów zrobić. To ja nie wiem, jak w tej grze można dwa i pół miliona.
Ty, a je, gdzie jest stan, ile ja mam kamery nagrane już, ile filmu zostało? A trzydzieści osiem procent zostało, ej, jeszcze. O, dzwonek znalazłem. Co to jest?
Nie no, już bym
Nie, trochę...
O.
się cofał.
Czaszunia jeszcze, pozdro.
To ja ją podnoszę. What a school, man.
Ja.
Wait.
<laughs> A po polsku oni chyba właśnie, no sobie
Man. Hello, brothers! My name is Freeze!
po polsku.
Ej, do...
A, no dobra.
Gadasz.
Nie wiem.
To cofamy już? Tak, cofamy.
Dobra, słuchamy, zobaczymy co się... Co to było?
Zobaczyłem, co się będzie działo.
No, mam trzydzieści jeden procent filmu, dobra, to co to odpalę. Dobra, ten gość jest jebnięty, nie?
To jedziemy.
O kurde.
Zamykaj to.
No.
Lecimy, nie śpimy. Jumpscare.
Dobra. Ej, bo ja teraz pamiętam, że chyba jakiś błąd był, jak się nagrywało podczas ładowania, a ja to...
Właśnie jakieś glitche są.
Ja kamerę wywalało, ja.
O jasno.
A klasika wywalało ciągle z gry, pamiętasz?
Nie, to się działa. No. Jo, ale... Ej, to się tu robiło, nie?
No. A obok tego gówna gdzie stoi, to tu się ładuje. Ten. To o.
No ja.
Dobra, zobaczymy.
Stówę.
Stary, to będzie najlepszy upload na YouTube, jaki zrobiłem w życiu.
Mówisz? Dobra.
Chyba, że się
Nie.
Chyba, chyba że się zbaguje i wideo nie wyjdzie.
zbaguje i nie wyjdzie.
I też macie tutaj taki jasno w tym miejscu.
No jest tu jasno, to prawda. Ale z drugiej strony tam jest tak ciemno na tej miejscówce.
Tak dziwnie właśnie. No, mega kontrast.
O.
Dobra, mam, mam płytkę.
Ja to, to będzie gówno.
Słuchamy, słuchamy płyty chodnikowej, chodźcie.
To będzie największe... To będzie największe gówno.
E...
A tu ciul, telewizor nie ma...
A.
No to ona jest w ogóle stara trochę, ale
O.
No jest stara.
musimy nagrywać najciekawsze rzeczy.
To on po angielsku pisze.
I teraz nagrywamy jakąś Co to jest?
W ogóle. What a grim looking building! Mobek, nie? To jakieś nie było. I czemu to mnie chce przytulić?
<laughs>
Figus, dawaj. Przytul się do niego.
Jo.
Dobra, czekaj, patrzcie teraz.
Ej, kochają nasz kanał. To są lepsze komentarze niż u mnie pod odcinkami, nie?
Na niego skocz.
Ja nawet nie wiedziałem, że to tak działa.
To już żyje?
Damage?
O.
O.
Dobra.
Viewsów!
Leszka.
O, kolega!
A to ten!
Kolega, hello!
Boże, ale przestery w tej grze są.
Ale mi się wydaje, mi się wydaje, że on nie jest.
Ja, jest, ja w ogóle nie wiem, czy to mówi z nami czy w filmie.
Double combo!
Kurde, znowu.
No ja też nie wiem, kto kiedy gada.
Bo idziemy, co?
Idźmy, kurde, bo...
Myślę,
Robię... O kurde, stary, zgubiłem się, bo grałem... Grałem na kamerę. Ej, tu jest kolejny diaks, patrz!
musimy przynajmniej tysiąc widzów. Ciekawe jakoś powinniśmy.
Ej, czwa... czterech ich... No, ale jest.
Tak, to pamiętam.
No.
Ej, się zatrzymało się. Kość. A nie, to jest dioks.
Szkoda, że ciągle ci sami. Szkoda, że ciągle ci, ci sami.
Trzy tysiące, trzy tysiące subów.
A nie, no. O.
Nie no, już bym się cofał.
Czaszunia jeszcze, no wiesz, pierwszy poziom może.
No bo pozdro.
Man, wait.
To dodali takie no.
Noby.
Dobra, to sobie odpalę w dzwonku. Dobra, ten gość jest jebnięty.
Man, wait.
Ej, czterysta viewsów dało to jego szczekanie.
To jest.
To jest chyba the best content do ludzi.
No. A bo ja, bo chcę krzyczeć, jak są potwory.
Lecimy.
Bo widziałem na Ej, ej!
Dobra. Ej, mam połowę! Bo ja teraz pamiętam, że chyba jakiś błąd był, jak się nagrywało podczas ładowania.
Masz jakieś... <laughs>
Okej.
No achievement, zarobiłem
Okay.
O, pierwsza stówka.
stówkę. Easy!
Easy peasy. A teraz idziemy spać.
Dawaj, idziemy spać, czekaj.
Dobra.
Patrzcie, ja widziałem w ogóle tutaj, nie? Takie coś, że...
Co jest? Co ty od... Ja też chcę.
Co ty tutaj możesz? Aha!
No spać! Nie, nie. <laughs> Ej, to wygląda, jakbyśmy byli teraz jakimiś S C P kami, nie? Tak szczerze, co tak śpią.
Jajek, no. Ej, to trzeba będzie zacząć nagrywkę kolejną z takim czymś.
To jest powalone.
<laughs> Dawaj, weź...
Sleepiness. Ale nic nie widać.
Nagraj mnie, jak ja tak leżę. Bo ja nie widzę, ja nie wiem, jak ja wyglądam.
Czekaj to.
No to weź zajdź i patrz, jak reszta wygląda.
Weź...
A, nie
Co to jest?
<laughs>
O, Sigma.
zobaczysz teraz. To następnym razem.
Nie, nagrałem.
Ale teraz ty masz kamerę.
Jak coś to nagrałem to.
A ja jakąś latarkę zajmowałem chyba, czekaj, nie.
No Figus, ty robisz content dla dzieci, to teraz musi, nie możesz przeklinać.
To jak coś tu leży, nie?
<laughs>
Bez kitu. <clears throat> Co? Ej, tam jest jakiś pan
Kurczaki.
<laughs>
Philips. Tam jest jakiś pan Philips, tam się coś
Chodź film.
Ej, kupujemy coś w sumie, jakieś itemy.
kupuje? No i za późno, jak kurde
Dobra, wali.
Dobra, jedziemy.
jesteśmy w windzie.
Już za późno, on dupą pośladkiem dotknął ten przycisk.
No przypadkiem, wysokie pośladki mam.
<laughs>
I w sumie, dobra, <laughs> tego pewnie połowy nie było słychać. Dobra, co tu się będzie dzisiaj działo?
Nie wiem.
Czy, czy ktoś znajdzie ciało?
<laughs>
Ej, w sumie na easy tysiąc czterysta to jak ja tam dziesięć procent filmu jeszcze zostawiłem.
A mamy jeszcze dwa dni?
No jak ja jeszcze dziesięć procent filmu zostawiłem sobie.
Mamy dwa, dwa i pół miliona do bicia.
No to jest stary, ja to robię w tym odcinku na YouTube, a nie na tej grze.
Jakby takie coś się stało.
O, dawaj, jak, dawaj, nagraj jak skaczę.
Aj, aj, aj.
Aaaa! Woo!
Ej, ja salto zajebałem.
Ja spadłem tak łagodnie.
Weź, bo będę musiał
Oj.
Jak sos do kebaba.
to montować. Co to kurko jest? Dobra, może inną stroną tym razem.
Ja kość mam.
Poka.
Dawaj, nagraj go jak kość.
Ja ją trzymam, o, trzymam.
<laughs>
To jest moja z własnej dupy.
Z dupy ci wyszła.
Dobra, i to jest taka lampka, no i w ogóle zawsze, zawsze zastanawiała, bo ona była taka interesująca.
Kanapka?
Taka okrągła żarówka cała, nie lampka, taka cała okrągła żarówka i na sznureczku w tej grze.
Mam kość.
Myślałem, że będzie jakiś easter egg kiedyś.
<laughs>
<laughs>
Trzeba content robić, mordo.
Ej, dobra, teraz trochę w innych kierunkach, nie?
Człowiek.
Dobra, to się rozdzielamy.
Tu nic nie ma. Czekajcie!
Ta poprzedni film oddał, bo tam było dużo wrogów.
No tutaj pusto jest.
No tu są, kurde, co wy tak?
No czekaliśmy się.
Się zgubiłem.
Czemu ja wciąż?
Jo, czekaj się. Już nagraliście najlepsze kontenty beze mnie tak naprawdę.
Co ty masz w łapie?
Kręgosłup kogoś, wyjąłem komuś.
No. Dobra, ale ty...
No jak tak spadasz z góry, ty myślisz, że masz kręgosłup, to pewnie któryś się zgubił twój. Po prostu.
Ty w sumie...
Właśnie na sufitach nie ma może w sumie, nie?
A właśnie, bo są takie pułapki śmieszne. Ale sobie trzeba czymś rzucić, nie?
No.
Słyszałem, że coś chodzi.
Ej, mam zero...
Eć!
W prawym dole...
O!
Co to? Wow, to jest ta wieżyczka, nie?
Co to jest?
To strzela, ej, to strzela.
Pies! Dobra, to uciekamy.
Trzeba uważać, tak rel, bo to łatwo zabija, nie?
Ty tu idzie!
Ej, ale uważajmy, że nie zjebać, bo to łatwo zabija. Ej, chodźmy stąd.
Eee! Co to jest?
Ten kamera uciekł. O kurde, to jest...
O
On tu
O kurde,
nie,
stoi.
widzowie.
kameraman.
Nie, to może chodźmy dołem, kurde, czy coś.
No chodźmy do, no, ominimy to jakoś.
Ta, totalnie.
Ja słyszałem, co z nami gada z tym problemem,
Idziemy.
<laughs> Tu jest wyjście jakieś.
że tam
Chodźmy.
Tam jest coś zielonego, widzisz?
łatwo da się od tego zabić, ale nie sądziłem, że to na mnie nagle pójdzie.
O, już zniknęła, jakaś plamka była. Tak to jest.
Ej! Ej, to tu gówno idzie!
A, to... Ale tu nie żyje nasz teammate.
O.
Uciekaj! Ja bym chciał to ciało nagrać, tak szczerze, czekaj chwilę.
Nie no. Daj nagrywaj tego ziomka, najwięcej.
Kurde.
Dobra, chyba starczy, nie? Się gra to chyba zaliczy jako ciało i ten, nie? Gdzie ty jesteś? <gasps> Jestem w ślepym zaułku! Mam lipę. O kurde.
Jak to z nami przeżyje, nie?
Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij!
Jak on to przeżył?
Kurde! Ja byłem w ślepym zaułku, wiesz?
Tak szczerze.
Ej, mam lipę. Ogólnie.
Nie mam żadnego pojęcia, nie?
Nie ma tu wyjścia!
No nie, chodź tu lecimy.
Ej, w ogóle jak u niego wygląda spectator? On nas widzi i słyszy?
Ja jego.
A co ty chcesz tutaj zrobić?
Masakra, tak szczerze.
Nie wiem, jakoś ominąć go.
No nie, to trzeba po prostu chyba wyjścia szukać trochę, bo nagrałem ciało i nagrałem jego, więc chyba będzie git. pięćdziesiąt sześć procent. Trzeba sejwować to, co mamy. Ale tu nie ma serio wyjścia, lol. Dobra, stary, na odważnie trzeba iść. Jak zginę, to podnieś kamerę.
Ja.
O, tu jest wyjście, ale chyba w jedną stronę tylko. Ej, to tu będzie wyjście chyba. Tylko stamina jest tak szybka.
Wow.
Idzie dwóch bratków.
Ej, są boosty do staminy w tej grze.
Nie ma.
Fajnie by było, tak szczerze. Ej, tam jest ten strzelacz po lewej.
To nie, uciekamy.
No, ale gdzie?
Jakoś.
O, co to jest?
What the fuck, co to jest?
Zaczynam pracę w tym biurze od dzisiaj.
Co tu się dzieje? What the hell? Co to jest za pokój? Takiego czegoś
Nie wiem.
A, to jest lipa.
nie było, jak my kiedyś to graliśmy. No bo właśnie, historia jest taka, że kiedyś graliśmy w to właśnie w tej ekipie, co tu jest, tylko że jeszcze taki klasik był.
Takie o. Ale ciekawe, czy takie znajdźki się liczą, jakieś secret roomy do punktów. Ale czemu to ma podwójne drzwi i w ogóle...
Co niektórzy mogą go znać.
To łaź dalej.
Mm, z mojego kanału na przykład.
Ej, tam nie ma, nie będzie tego wyjścia w sumie, gdzie wtedy gdzieś, nie.
I no sobie graliśmy, fajnie się grał i tak dalej, i tak dalej.
Lipa. I tak szczerze, ja nie wiem, gdzie wyjście.
Ja też.
A teraz powróciliśmy, bo ta gra ma swoje te...
Gdzieś tu.
Ła!
Oj! Oj.
Jak to się nazywa?
To co się dzieje?
Jezus.
No tam przed nami jest kolejny.
Wyświetl... Nie, nie wyświetlenia, tylko...
No ale chodź, idźmy mostem, to musi być wyjście jakieś.
<clears throat> Co chcę powiedzieć, kurka?
Ej, tu coś jest!
<laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę.
No pod nami w ogóle dookoła jest pełno jakichś przed...
Ej, ej, za nami, za nami, na, weź to nagraj.
No. O kurde, ty, a to jest ziomek taki, co...
O kurwa, Nate.
No właśnie, o to mi chodziło, pamiętałem go.
Eksplozja niby nagrana, ale dziwnie.
Okej, oni chyba uciekają.
Dobra. Tu, tu będzie wyjście po lewej.
Jeśli tak, to fajnie.
O no.
Git.
O, ślimu!
Achievementy dodali do tej gry i tak jakoś postanowiliśmy, że wrzucimy.
Pan przyjaciel tam jest, kurde.
Patrzy. Się patrzy na nas.
A poza tym ta gra była fajna.
No. Ty, ale tu chyba w tą stronę?
Lepszy niż Lethal Company.
Dobra, on jest dosyć szybki, tak bym powiedział. Dobra, tu
A z tym
No to tu będzie, no.
musi być. Eee...
ich endingiem to...
O kurwa.
Nie, to jest ten, co...
Nie wiem, czy im się uda.
Łap to! Ej, uważaj na... Co robimy?
No nie udało się. Nie wiem. Teoretycznie jeszcze trzeci dzień jest, ale nie wiem.
Dawaj, trzeci dzień.
No jest.
Trzeba iść spać, nie?
Dawaj trzeci dzień.
Tak się fajnie śpi.
<laughs>
Dobra, ja idę spać normalnie, wy jesteście jakieś pojeby, nie? Ej, ale... Ej, czemu zielone łóżko jest zajęte, jak to jest puste? Ciekawe. Hmm. Ciekawe, jak kto tam kurde śpi.
<laughs>
Ej, śmiesznie było, jakbym mógł się na górze, na tym samym łóżku położyć, nie? To by było zajebiste.
To dawaj szybko, lecimy. Tylko ja mamy.
Weźmy ktoś nagra, jak śpię tak.
<laughs>
Już to robię, czekaj. Tutaj mamy debila na łóżku, proszę. Nie wiem, pierdolę, chodź.
Dobra, jeżeli chodzi o końcówkę poprzedniej rundki, to musicie u samego zobaczyć, bo
Ej, latarek.
Dobra, takie coś kupię.
musiałem wyłączyć nagrywanie.
Ej, masz latarkę. E.
Kupiłem jakieś gówno dla nas.
Za, za tobą jest.
O kurde, mam już latarkę jedną. No to ja kupiłem trzy.
No ja jedno tylko, spoko, ale ile ty kupiłeś? Będą zapasowe, przecież się...
Elo?
O! Dobry panu. A wiesz co to daje?
Jo.
Go, go, go!
<laughs> że, że zawsze cię słychać, nie?
No ej!
On jest głupi?
Fikus, ty będziesz, ty będziesz gadał, masz.
Ja, Jana Honen, Honen, Jana Honen.
Jo! Dobra, weź.
<laughs> Dobra, ej. Ej, co jest?
Ej, to się tak nie robi, czekaj, jak to się...
Ty, paruwo!
Guzik tu.
Weź mnie zostaw!
<laughs>
<laughs> Się nie mogę ruszyć.
<laughs> Ej, pamiętam taką powtórkę, nie? Jak...
Ej, drzwi otwarte są u mnie!
Ej, ja pamiętam taką powtórkę, nie? Jak wy się tam chyba całujecie, a Klasik trzyma kamerę i go wywaliło z gry.
<laughs> Bez kitu. I kamera była zbagowana, nie? Przez to.
No.
Ej, ale kurde, w ogóle... Yy, te drzwi u mnie były otwarte, jak zjeżdżaliśmy, czajcie to? Jakiś błąd.
Lecimy!
Au!
Ej, ale trzeba dużo teraz zrobić
Ty na mnie spadłeś.
Uhuhu.
dobrego, nie? sto procent materiału trzeba kleić.
Teraz trzeba miodu dać, nie?
Zostało dziewięćdziesiąt dwa
No.
Ja tak szczerze nie wiem, ten karabiniarz mnie zabił, ale jak patrzyłem po was na niego, to do niego praktycznie nie strzelałem, mnie tak zdjął.
procent, bo Fikus leżał na suficie. No, ale miałem taką ucieczkę z, z, z ślepego zaułku, nie? Dobrze, chociaż na moim YouTube byś to złapał.
No widziałem to. No ja to też widziałem.
Dawid, musisz mikrofon trzymać.
Nie na tym filmiku. No to nice.
Ja
No, swoją
Musisz
końcówkę nie widziałem,
mikrofon.
chciałby, Dawid.
jak was dwóch zabili. Ten robal.
O, jest już tu pierwszy
No ale znowu on!
Debil.
impostor.
Noż kurde, ile tego oni nas smarowali do tej gry.
<laughs> Nasmarowali?
No ciągle teraz jest ten...
Co ty? O, patrz, żebra jakieś.
Ten, ten Tomek nas goni ciągle.
Tomek? Faktycznie.
Ej, nagrywaj mnie.
Ej, bo to jest wyjście.
Kamera szósta.
Dobra, masz ujęcie kamerzysta.
Y, Tomek mnie goni.
Dostałem tobą w mordę chyba, wiesz.
Ej, co to nie?
Ej, dwa...
Co nie?
Ej, tu jest gang!
Pomocy! Pomocy! Ratunku!
Ja pierdolę.
Nie! Co ty gadasz? Już?
Jaka to była zasadzka? Ej, nie, ja też!
No nie pierdol!
<laughs>
Ej, on już zdechł, no nie!
Ja chcę zobaczyć.
Ej, co to jest?
Weź...
Kurwa, stan! Ej, spierdalamy czy co?
Halo? Słyszysz mnie?
Ja mam pół życia, no słychać cię.
<laughs> Co za gówno.
No nie wiem, weź nagrywaj ich ciągle i...
No nagrywam, nie? Ale stary, jaki, jaka zasadzka, nie? Jaki gang! Pierdolę.
No.
<laughs> Co tu się stało, no? To był dopiero początek, widzowie, i ta gra jest w ogóle ciekawsza, bo
Ja nie wiem, czy ja widzę.
Nie no, ja ich wyprowadzę.
oprócz tych dwóch modów, co, co tylko są, tych mobów, to
<laughs>
Bo ja za nim
Tędy
jest ich więcej,
idę.
proszę, tędy, tędy, tu.
nie? Jest ten karabiniarz też, jest takie gówno, co ich
Za mną, panowie.
No daleko.
zabijało i ogólnie jest tego więcej, tylko w innych światach.
Ej, ale te, kurde, selfie takie słabe, bo widać głównie mój ryj.
<laughs> No jo.
No idą, ale się...
Nie wiem, no.
Co?
O, zawraca ty. On nie lubi światła dziennego, nocnego w sensie światła.
Myślę, że nie tak to miało wyglądać, no.
Nie wiem. Jeszcze dziesięć procent w sumie zostało, to w sumie ja bym szedł tak powoli do tego, nagrywam go cały czas i może ten. Co, co ty myślisz?
No nie no, tak obok niego będę może nie wiem.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Dobra, skończył się film, spierdalamy. Jest! Tam jest wyjście. To był szybki run.
Tu zaraz jakiś gigant na... Jakiś gigant na pół mapy będzie i...
Mam chyba z pięciu tych ziomków za nagranych, jak, jak walą fikusa na łeb. I kurde, potem je, i potem jego ciało leżące.
<laughs> A on się śmieje.
Także jest git chyba.
On... On zdycha i się śmieje, ty.
No, to, to tak ja sobie wyobraź sytuację, nie?
<laughs>
Gościu zdycha i się śmieje.
<laughs> Nie, ta gra jest super, nie?
Dobra, pakuję to.
Nie no, niestety Fikus na YouTube'a ma, ma chujowy film.
O. Gdzie no co ty widział nas? Chyba.
No, on tam w ogóle nie żyje połowy.
Dobra.
Nie, mi się ten film podoba, nie?
Odpalaj to Lambo.
Nawet jeśli umarłem kilkukrotnie.
A się cały film tak szybko zleciał, bo ja cały czas miałem odpalony w sumie.
Nie no,
Dobra, idziemy. Halo!
Na YouTube nie oglądają dwa razy tego samego filmu. Ej, Fiku, wiesz co?
Siemano. No.
Szkoda, że u mnie widzowie na YouTube nie oglądają dwa razy tych samych filmów, wiesz? No bo patrz, coś w sumie teraz obejrzymy to samo, co się działo, nie?
Mhm. <laughs>
No i czemu tak się nie dzieje, to było piękne. Daj to wideo, please, ono musi.
Nie, ja wiem, że czwartego Monsterka piję dzisiaj.
myślisz, że nam się uda?
W sensie nie dzisiaj, tylko...
Ja myślę, że ono zrobi mi dwa tysiące, tak szczerze. A ty co myślisz? Obstawiajcie liczby, ja myślę, że dwa koła jak już, jak nic.
Nie wiem, jeden i pół? Tak, li, tak wiesz, ma, ma, tak minimum, nie?
Ej, ale to w
No musi.
Max, no.
ogóle zadziała?
Chujowo pójdzie. Nie.
No musi zadziałać, jak nie...
No nie, gadaj.
Nie, zadziała, tylko...
Jak nam rana zepsuło.
Czekajcie, trzeba buźki dać. Widziałeś?
O! Ty, to już usłyszało, że ty chcesz to usadać i już kurde się otworzył, nie? Już nogi rozłożył.
Ej!
<laughs> Co? Głośno.
Konsola nie ma napędu D V D.
<laughs> Dobra, dawaj.
Kurde. Weź to z tyłu. Tutaj mamy debila na łóżku, proszę.
O!
Dobry panu. A wiecie co daje?
Yo.
Jest już tu pierwszy...
Ten robak.
Gdzieś się drzwi było otwarte, nie? A to się już podpalało.
A znowu on!
Żebra jakieś. Dobra.
Kamerzysta.
Masz ujęć...
Y, Tomek mnie goni.
Kamerzysta. Dostałem tobą w mordę chyba, wiesz? Ej, dwa ujęcia.
Ej, co to nie?
Ej, tu jest gang!
Co jest? Pomocy!
Ja pierdolę.
Nie! Co ty gadasz?
Jaka to była zasadzka? Ej, nie, ja też!
<laughs>
Kurwa, weź się puść, please.
Ja jego.
Echu, no nie. Wiecie co?
Halo? Słyszysz mnie?
Ja mam pół życia, no słychać cię.
No nie wiem, weź nagrywaj ich ciągle i...
No nagrywam, nie?
I uciekamy.
Ale stary, jaki, jaka zasadzka, nie?
<laughs>
Jaki gang! Pierdolę.
No.
A tu będzie w sumie drugi moment teraz chyba. Nudny.
Ja, ja nie wiem, czy ja wyjdę stąd.
Dosyć. Nie no, ja ich wyprowadzę.
No pewnie tak, ale zobaczcie, już udało nam się wbić próg.
<laughs>
Nie widzę, udało się.
Tędy proszę, tędy, tędy, tu. Za mną, panowie.
No będzie dwa koła, mówię.
Strzelaj dalej. Ej, ale te, kurde, selfie takie słabe, bo widać głównie mój ryj.
Dobra. <laughs> Ty nie.
Pa się stoi, jest dwa koła, nie? No idą, ale się...
O.
No, elegancko.
O, jest o, ty. On nie lubi światła dziennego, nocnego, w sensie światła. Nie wiem. Jeszcze dziesięć procent w sumie zostało, to w sumie ja bym szedł tak powoli do tego, nagrywałbym go cały czas i może cen.
Z, na, tu, z nami to dobry przyjaciel.
O, skończył się film chyba.
I koniec.
Skończył się film,
Zajebiste,
Nie macie coś po
idziemy
dwa sto.
polsku?
spać.
Nie. Idę spać.
Polish, polizanie. Dobra, ja idę normalnie spać, nie? Dobra, ale ja kończę materiał, więc mam nadzieję, że się spodobało, widzowie.
Ja tak szczerze też. Ej, ale czekaj, bo to coś jeszcze powinno być teraz, czy nie? Jak każdy pójdzie spać.
A, no to dobra, to no. No to śpajcie, spajcie. Tam.
Śpajcie. <laughs> Nie no, żartuję.
Śpajcie.
No ktoś tam śpi, czy nie?
Jo.
Nie.
Bo mi się oczy co chwilę otwierają i zamykają, nie wiem o co chodzi.
No rel. Achievement.
Open the monitor room! Co to znaczy?
Co? Nie <laughs> wiem.
Nie wiem, dostałem achievementa Open the monitor room.
Tu. To jest nowe. Zobaczcie tu. Questy.
No gdzie to jesteś tu?
Gdzie?
O jest! Ej, tu nie było drzwi chyba, czy były?
Kurde, tu trzeba kłeścika klepnąć, mordeczko.
Injury. Macie to po polsku?
Za końsy.
Nie.
Ja to dostajemy dwieście metacoinsów, czyli Minecraftów w sensie dwieście, nie? M C.
Jo.
I, i, i co wtedy z tym można robić?
Ale zobacz, są questy. Zatańcz y, taniec twój nowy przed dwoma przeciwnikami.
Ciekawe, czy to działa. Załapię to. O!
Ty, Taps tu jest!
Kozak. Bez kitu.
Gramy w Tapsa. Nie ma.
Ja nie da się.
Dobra, ale to chyba by było na tyle.
Ale myszka jest na szczęście. Ej, ale podoba mi się ten system, że jak się najedzie na coś ekran, to jakby tam się myszka pojawia, swój kursor, nie? I to jest zajebiste.
Ty tu jakieś radio i taniec chyba wyskoczył na podłogę za to, że questa kliknęliśmy.
Gdzie? Ja? Poka. A faktycznie, a to, to radio to było te chyba...
Ty, fajne!
Nie, to jest książka How to Dance, a to jest... A to radio, no.
Do, e, copyrighty!
Weź zatańcz coś.
Cicho!
Ej, weź... Weź coś zatańcz.
Weź coś zatańcz.
No nie, to trzeba... Dobra, dawać no.
Naucz się tego.
Patera.
Co, już skończyliście odcinek? Nie.
Nie, jeszcze.
Jeszcze nie. A dobra, tak.
Trzeba coś gadać, żeby YouTube nie wykrył copyrightów.
Dobra, tym, tym akcentem bym zakończył materiał, więc fikus tańczy, a wy się... Zdrówka wszystkim. Siemanko, następnego, hejos.
Elo.